Norbert, y, ciężki taki trening, troszkę inny niż y, typowe treningi bokserskie. Trening siłowy oparty trochę na pomyśle Pawła Kłaka. Jak ci to wchodzi?
No ogólnie trening już jest sprawdzony, bo ten sam cykl przechodziliśmy w wakacje, ćwiczyliśmy, robiliśmy takie treningi, także wchodzi dobra siła, nie hamuje nas to w boksowaniu, także no jestem zadowolony z tego i wiem, że na pewno przyniesie to pożądany efekt.
Jakiś czas temu mieliśmy okazję porozmawiać. Żądny byłeś rewanżu z Matyją. Plany ci się chyba troszkę zmieniły.
To znaczy, no kurczę, dalej jestem chętny do tego rewanżu, tylko że jeżeli Marek by się zbliżył przynajmniej do limitu wagi super średniej, wiadomo, że jesteśmy dwie różne kategorie wagowe. Jeżeli pójdę w rewanż by się odbył w kategorii półciężkiej, to moja siła nie będzie miała takiej samej wymowy jak w kategorii super średniej. Także jeżeli ten limit byłby taki przynajmniej umowny, bliżej tego limitu wagi super średniej, to bardzo chętnie cały czas. Ale jest tutaj drugi nowy kandydat do walki.
Nowy kandydat?
Mam już taki wycelowany. Jest nim Maciek Miszkiń. Określa się, że schodzi do wagi super średniej. No, no na razie chyba tam nie widziałem na tych naważeniach na ostatnich walkach, żeby się jakoś mocno zbliżył do tej wagi. Ale jeżeli przechodzi do kategorii super średniej, wyzywa do pojedynku Andrzeja Sodrę, Maćka Sulęckiego, to dlaczego miałby się nie spotkać ze mną? Myślę, że już ja, ja bym zatrzymał jego karierę i na pewno by nie celował dalej w chłopaków. Także jestem chętny na walkę z Maćkiem Miszkinem. Oficjalnie mogę wyzwać, wyzwać go na pojedynek.
No to pewnie Maciek to zobaczy i się jakoś odniesie. Powiedz, dalej myślisz o tym, by tutaj trenować w Polsce cały czas, czy myślisz może troszkę o wyjazdach, bo tak podpytuję, bo wszyscy chcą emigrować, dużo osób teraz podpisało kontrakty z zagranicą.
No na pewno, jeżeli byłaby jakaś fajna oferta finansowa, czy na przykład walka o pasek, pas, tytuł mistrza świata, to na pewno bym się zgodził. Także no, no najpierw muszą być te propozycje, żeby z nich skorzystać. Jeżeli nie ma jakiegoś konkretnego odezwu co do walk czy jakichś kontraktów zagranicznych, to nie ma co o tym mówić. Póki co myślę, że jestem na takim etapie kariery, że jestem w stanie zrobić kilka fajnych walk w Polsce z, nie tylko z zagranicznymi, ale też i z polskimi zawodnikami, co myślę, że mnie mocniej wypromuje dalej w Co do mojej kariery.
No właśnie, opowiedz, tak już konkretyzując, co dalej w tej chwili przygotowujesz się do jakiejś walki?
No teraz przygotowujemy się, mamy przygotowania. Andrzej Gmitruk robi galę dwudziestego pierwszego marca, także teraz właśnie co zaczęliśmy, znaczy nie zaczęliśmy, kontynuujemy te przygotowania, to już są, myślę, ukierunkowane pod start na dwudziestego pierwszego marca.
Czyli wszystko przygotowujecie się teraz, krótko mówiąc, na galę.
Dokładnie.
A przeciwnika znasz?
Jeszcze nie.
<laughs> Nie będę zadawał głupich pytań.
<laughs> Dokładnie. Także to jest takie, że to się pięć razy może zmienić, sam bym chciał wiedzieć, z kim boksuję. Myślę, że bliżej już tam, może na początku marca będzie już to na pewno wiadome.
Ale odpowiem jak prawdziwy bokser, wszystko mi jedno, tak?
Tak, wszystko mi jedno, wychodzę po wygraną, także kto to by nie był, także nie ma różnicy.
<laughs> Dzięki wielkie.
Dobra, dzięki.